To my sobie tak posiedzimy <laughs> i się popatrzymy na siebie.
Dobrze, a ja będę tutaj do Was mówić. Dobry wieczór, kochani.
Dobry wieczór.
Mamy dzisiaj przyjemność gościć Angelikę Chrapkiewicz Gądek na naszej rozmowie. Tak jak to powiedziałam przed Angeliki wykładem, dzisiejszy cały dzień był takim najwspanialszym, najsmaczniejszym, najznakomitszym tortem. A Angelika była wisienką na tym torcie. Żałujcie, ci, którzy nie byli na tym spotkaniu, żałujcie, że Was tu nie było, ale to nie chodzi o żałowanie. Oczywiście chodzi o to, żeby zaczerpnąć jak najwięcej z przekazów Angeliki, bo Angelika mówi o zdobywaniu szczytów i dziś taki właśnie był wykład, temat prelekcji.
Temat.
Bardzo dziękuję Ci, że przyjęłaś zaproszenie,
No jak mogłam odmówić? <laughs>
bo to było bardzo ważne dla nas. Cały dzień był wyjątkowy i to faktycznie taką klamrą się to wszystko spięło. Natomiast miałyśmy też live'a, nawet dwa. Pierwszego na szczęście nie zobaczycie, bo techniczne trudności sprawiły, że go nie ma. I tam sporo mówimy o szczytach, o tym, że każdy ma inne. To dzisiaj też to powtórzyłaś. I to wydaje się takie ogromnie ważne, żeby mówić o tej różnorodności, o tym, że jesteśmy różni, że dla każdego wszystko inaczej jest.
No bo się porównujemy bardzo często.
No właśnie.
Często się porównujemy i jakby wchodzimy w, w taką narrację, że ktoś ma, ktoś ma lepiej, ja mam gorzej, albo ktoś ma gorzej, ja mam lepiej, bo w dwie strony się porównujemy. A tak naprawdę każdy się mierzy ze swoimi rzeczami i dla niego te rzeczy są e, ogromnie ważne i trudne i czasem jakby szukanie wyjścia z trudności jest dla niego tak przytłaczające, że nie ma sił nawet oddychać. Znam takie historie, sama też takie historie miałam. W związku z tym dlatego ja unikam i tak na tym live, jak rozmawiałyśmy, wiecie, możemy mówić, co teraz nas spotyka, ale myślę, że właśnie każdy w tym, w tym domu swoim ma swoje Kilimandżaro, Everesty i inne rzeczy, z którymi się po prostu mierzy.
Mm. Mm. Mm.
Więc to było, to było ważne. A dzisiaj to, o czym ja mówiłam, to mówiłam oczywiście o szczytach e, przez swoje pasje, ale tak naprawdę metaforycznie ze względu na to, że to są właśnie szczyty e, te dosłowne i te umowne, które każdy z nas napotyka na drodze i każdy się mierzy.
Mm. No, nie można było ukryć wzruszeń, jakie się pojawiły <laughs> na tej twojej części, na tym twoim wykładzie. Było i wesoło, i wzruszająco, tak jak to pewnie często bywa, bo twoja historia, twoja i w ogóle to, co opowiadasz, jest takie chwytające za serce, jednocześnie dające poweru do działania.
E, jak ty to robisz?
Wiesz co, nie wiem, bo ja właśnie e, mm, jak poznałam się z Kamilą, to byłyśmy na różnych szkoleniach, no, w całym programie. Przeszłam program, potem kolejny program Akademii Trenerów. E, bardzo dużo się nauczyłam, potem przeszłam kolejne różne kursy, natomiast w momencie, kiedy stanęłam przed mm, dwoma tysiącami osób e, i zobaczyłam pierwszy rząd, pomyślałam sobie, że coś, czego się nauczyłam, czego się wyuczyłam, nie jest moje. I od tamtego dnia postanowiłam być przede wszystkim autentyczna i być sobą na scenie, mimo tego, że nie do końca się czasem może dobrze wyrażam, w sensie układam zdania, czy, czy, czy końcówki, bo jestem po prostu zmęczona najzwyczajniej w świecie, to przede wszystkim jestem sobą. A bardzo doceniam ludzi, autentyczność, spójność i prawdę, bo jak to robię, myślę, że po prostu jestem prawdziwa i gdzieś jakby ta prawda dociera do drugiego serca, bo chciałam bardzo, żeby tak było. I myślę, że to jest taka odpowiedź, że po prostu jestem sobą na scenie. I czasem jakby to też nie jest tak, że ja to układam, układam oczywiście prezentację, ale to wszystko dzieje się z energią ludzi i czasem jest bardziej śmieszniej, czasem Kamila wie o tym, że potrafię tak, ale nie chciałam tak bardzo, bo mam w takiej historii mnóstwo, mnóstwo, mnóstwo.
Tak. <laughs> Nie wiem, o co chodzi.
Dzisiaj opowiedziałam tylko jakąś jedną część, natomiast to nie chodzi o to, żeby się tutaj bardzo wzruszać, ale chodzi o to, żeby dotknąć serca i żeby to serce się poruszyło i żeby z tym poruszeniem zostało. I, i chyba to, to udało się dzisiaj zrobić.
Bo to właśnie chwyta y, za serce. Tak jak powiedziałaś, ta prawda, ta autentyczność, to twoje doświadczenie życiowe, bo to wiesz, to nie jest to, czego ty się nau- nauczyłaś na szkoleniach, na akademii. To nie jest wyuczone, to jest poczute. To
Wiesz co, ja się nauczyłam, oczywiście absolutnie te szkolenia miały swoją wartość, ale nauczyły mnie zupełnie czegoś innego, planowania, organizacji. Ja prowadzę też szkolenia przecież z dostępności, savoir-vivre w stosunku do osób z niepełnosprawnościami i tak dalej. I wtedy te techniki rzeczywiście, jeśli mam warsztatowo, pracuję, wykorzystuję. Natomiast tak w prelekcji, w opowiadaniu, e, tak naprawdę opowiadasz prelekcję, zapraszasz do swojego świata trochę jak film, no bo to jest twoja historia i to jest taki film, więc mm, za każdym razem też on będzie inaczej opowiedziany, bo, bo też się człowiek skupia na czymś innym, co akurat dla tych uczestników może być ważniejsze i bardziej takie inspirujące. I nie da się tego <laughs> wyuczyć po prostu.
Ja wczoraj właśnie w Katowicach opowiadałam o, o górach bardzo dużo, o sprzęcie, o całym tym zapleczu, o którym dzisiaj nawet nie było szans opowiedzieć. Więc tak, wiesz, to trzeba było się tak też przestawić i, i wiedziałam, że tutaj wasza konferencja jest o, o takim właśnie budowaniu wewnętrznej siły, o wzmacnianiu siebie, o mentalności. W związku z tym, no właśnie, odpowiadając na to pytanie, no ta prawda myślę, że jest ważna i, i nie da się tego tak do końca przygotować i wykorzystać tych technik, nie?
Dokładnie, bo to samo, bo to samo płynie. Słuchajcie, w ogóle mi naszło takie pytanie w kontekście tych szczytów, bo wiadomo, tak jak mówimy, każdy ma swoje, patrzy na to przez swój pryzmat i tak dalej.
Mhm.
I teraz i są mniejsze szczyty, większe, wiadomo. Mm, ale właśnie, słuchajcie, i Angelika, jak ty, jak masz jakiś swój szczyt, a miałaś ich wiele, masz, powiedz, czego w obliczu właśnie tego szczytu, czego potrzebujesz od swoich bliskich?
I mam.
Bo to też jest, mi się wydaje, w kontekście tych szczytów mega ważne, bo my mówimy o tym, jak sobie właśnie, wiecie, radzić z tymi szczytami, że każdy ma i tak dalej, i tak dalej, ale jednak my potrzebujemy też ludzi, natomiast nie zawsze potrzebujemy, nie wiem, ich rady, ich jakiejś większe, większej pomocy, czasami potrzebujemy ich e, obecności, więc ja się tak właśnie, wiesz, zastanawiam, co w Twojej mm, sytuacji, czego Ty właśnie potrzebowałaś od swoich bliskich najbardziej?
Mhm. Tak. E, odpowiedziałaś już na to pytanie.
No dobra, no tak, nie ma tak sobie odpowiedzieć, okej.
E, bycia. Trochę jak z depresją. Depresji nie potrzebujesz e, rad i porad i zaciągnięcia do e, psychoterapeuty. Potrzebujesz bycia najbardziej na świecie. I myślę, że w tych marzeniach też takiego bycia, takiego poczucia, że możesz się podzielić swoim pomysłem. E, ja też, tylko że ja trochę, jakby, bo to trzeba też siebie znać, ale ja czasem mam takie momenty, że potrzebowałam od bliskich trochę takiego kopniaka. Na zasadzie, że mm, powiedz mi, co już zrobiłaś na przykład. Ale to było w dalszej części, ale w tej pierwszej, w tym pierwszym kroku to to bycie, że ktoś po prostu jest koło ciebie yy, i że nawet jak się pode-, jakby przewrócisz, potkniesz i nie zrobisz tego pierwszego kroku, tylko zrobisz połowę kroku, to ten człowiek jest, do którego po prostu możesz mm, podejść, przytulić, cokolwiek, nie? Takie bycie po prostu. Więc tu rady, rady porady nie. Mm. Tu właśnie jest odwrotnie, ja jak mam rady, porady, to i tak robię po swojemu.
Mm.
<laughs> Więc yy, wiesz, no jak zadzwoniłam, no, dam przykład, jak zadzwoniłam do mojej mamy i powiedziałam jej, że yy, idę na Kilimandżaro, bo to było oznajmienie, To ona w ogóle mnie nie zapytała o wysokość ani nic, tylko zapytała się, to kiedy i czy zdążymy coś tam zrobić, nie?
<laughs>
Na, na takiej zasadzie, więc to było to bycie, to nie było na zasadzie, czy ty zwariowałaś, ocenianie i tak dalej, albo musisz się przygotować, tylko po prostu informacja kiedy, żebyśmy, jakby, żebym po prostu wiedziała. I tak, tak było też z różnymi rzeczami, które, nie wiem, przychodziły, które robiłam w życiu z nurkowaniu tak samo, nie?
Mhm, mhm. Tak, to jest mega wartościowe, bo to, co zrobiła twoja...
Tylko że to bierze się do zaufania, nie? Do...
O, tak, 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 to, to totalnie.
No.
To tak jak pokazywałaś filmik o mnichu, jakie ty tam musiałaś mieć zaufanie do tych ludzi, do tych towarzyszy twojej podróży,
No, no bezgraniczne.
wchodząc na ten szczyt. To jest, no, no.
Znaczy to jest albo tak, albo tak. Inaczej tego nie zrobimy. Ale to jest, wiesz, bo góry to jest tak bardzo, to jest takie namacalne, ale mamy taki, taką sytuację, że mamy, nie wiem, zejść po schodach tutaj chłopaki mi pomagali, nie? My się nie znamy, ale jakby, tylko jakby trzeba się słuchać, jakby ja dam instrukcję, um, oni,
To wszystko już?
że tu mieliśmy góry, takie, no wiadomo, taki bardzo duży przekaz, ale schodziłam z chłopakami ze sceny, w związku z tym to zaufanie my się nie znaliśmy, a to zaufanie też musiałoby być po prostu zbudowane tak. Czy był, był, jest to prosta sytuacja?
Mhm.
No nie, to jest trudna sytuacja, bo jest ciemno, ja nic nie znam, oni nie wiedzą też w jaki sposób, czy ja gdzieś nie
Mhm.
Mhm.
polecę i tak dalej, nie znają konstrukcji wózka, yy, natomiast jakby trzeba się słuchać, bo takie są, myślę, ja jakby trochę teraz yy, nawiążę do tych lekcji savoir-vivre'ów, które, yy, które też jakby robię, ale myślę, że to jest ważne dla wszystkich nas, ludzi ogólnie, żeby w tym zaufaniu też, żeby pytać się, są dwa pytania. Czy potrzebujesz pomocy? I jak pomóc?
Mhm.
I każdy jest specjalistą w swoim dziedzinie. Ja naprawdę powiem, jak mi pomóc, jak się ogarnąć i, i co zrobić. Yy, I mam niepełnosprawność, ale tak samo dotyczy to, nie wiem, Agnieszka, ciebie. Czy potrzebujesz pomocy w projekcie Eden?
Mhm.
Tak, potrzebuję. Jak ci pomóc? I ty powiesz, bo jak ktoś będzie za ciebie decydował i, i ciebie wyręczał i coś robił, mieszał ci, to po prostu stracisz grunt, nie? I to myślę, że o zaufaniu o to chodzi. Żeby się po prostu pytać i słuchać. Bo czasem się słuchamy, ale się nie słyszymy.
No, tak bywa. Tutaj też na szczęście w Rozwojowym Edenie jest Kamila. Jesteśmy w tym razem.
Tak.
Dlatego wydaje się, że ta konferencja tak fantastycznie się udała. Tak wszyscy są poruszeni tym, co tutaj się działo. Również z Twoim udziałem.
Wiesz co, rozmawiałyśmy też tutaj przed wejściem, że to jest po prostu takie miejsce, którego, nie wiem, będziesz pisać piękne zdania o tym, jak się to, co tu się dzieje, jaka jest piękna energia. Natomiast myślę, że na, Jakby to, to w ogóle trzeba dotknąć, trzeba tu być. I tyle. I zamknąć się na te kilka godzin, odizolować trochę od świata, bycie tu i teraz, przeżycie tego i wyjście, myślę, ze swoimi spostrzeżeniami, lekcjami, poruszeniem, bądź i nie, bo być może też są takie osoby, ale chodzi mi o to, żeby, to tak jak w kinie, nie? Wyłączasz ten telefon, żeby wejść w tryb samolotowy i przeżyć ten film, to wydarzenie, te warsztaty i wszystko, co tu się dzieje.
Mhm.
I myślę, że to, to jest jakby podstawa i najważniejsze.
Powiem, że to trochę zabrzmiało jak zaproszenie na kolejną edycję już.
Ale absolutnie.
<laughs>
<laughs> Ja zapraszam. Ja zapraszam.
Tak.
W imieniu Was zapraszam, bo robicie piękne rzeczy i wielkie ukłony i podziękowania również dla Was, bo to jest ogromna, ogromna praca, której nie widać.
Dziękuję bardzo.
Ale ponieważ milion razy organizowałam różne rzeczy, to po prostu wiem, że to jest też trudne i bardzo stresujące. I tak jak dzisiaj też padło, ja napisałam książki dla siebie i dla czytelników, wy zrobiłyście
Tak, tak.
Tak.
Rozwojowy Eden dla siebie i dla uczestników i uczestniczek, właśnie po to, żeby się nawzajem inspirować i karmić.
I, i, jak, I takie wydarzenia, takie jak Konferencja Rozwojowy Eden, czy takie, które Ty organizujesz, to zobaczcie, że to jest taka profilaktyka. Wiecie, zamiast, zanim te szczyty gdzieś tam się pojawią, bo one się pojawiają, znikają i tak dalej. I właśnie takie wydarzenia, warto na nich być, po to, żeby właśnie profilaktycznie sobie tutaj z tej konferencji, z takiego eventu zabrać takie narzędzia dla siebie, co ci służy, schować do kieszeni i jak się coś wydarzy, jakiś szczyt się pojawi, to ha, mam, mam, jestem przygotowana.
Co ci najbardziej, tak.
Nie zawsze to tak jest, że jesteśmy na wszystko przygotowani, ale to nas na, tak mm, nastawia, jakby zmienia perspektywę, że my po prostu możemy sobie troszeczkę w inny sposób poradzić, jeżeli się pojawiają jakieś trudności.
Ale wiesz, też możemy wiedzieć, w którą stronę chcemy iść. Czy ktoś potrzebuje ustawień, czy ktoś potrzebuje psychoterapeuty, czy ktoś potrzebuje, nie wiem, zdrowego żywienia.
Tak.
To każdy, każdy coś wyciąga i od tego się zaczyna. I właśnie my jeszcze, znaczy trochę się to zmieniło, ale jednak mm, rozwój jest, dużo jest tego rozwoju, ale są osoby, które są jakby nie widzą potencjału yy, yy, i którzy, no nie wiem, na przykład tak jak u nas w mentalności, nie wiem, podhalańskiej, yy, teraz trochę się zmieniło, ale dawniej psycholog nie był, yy, że tak powiem, kimś, kto, kto cię wspiera. Absolutnie uważam, że to jest wielka mądrość i psychologa, i psycho-, psychoterapeuty, a nie obarczać swoimi problemami najbliższych. To jest po prostu mądre w stosunku do, do siebie. I takie konferencje też to mm, no uwrażliwiają trochę i pokazują jakby ten kierunek. I to jest, myślę, że ważne, żebyśmy dbali o dobrostan i nasze zdrowie psychiczne.
To jest bardzo ważne, szczególnie w takich szybkich czasach, w jakich żyjemy teraz.
Zdecydowanie. Zdecydowanie te techniki, narzędzia, którymi można się dzielić, ty to robisz w piękny sposób.
Ja? Ja w ogóle się nie dzielę, bo...
Poprzez absolutnie opowiadając właśnie swoje historie.
A, o to ci chodzi. Myślałam, że na social media, które u mnie po prostu jak sobie przy...
Tak, tak. Nie, nie.
Nie, po prostu nie mam czasu, nie?
Ale wiesz, na social mediach jakby pokazując to, co robisz, to też jest właśnie dzielenie się w taki sposób.
Tylko że właśnie chodzi o to, że jakby właśnie presja jest. Rolki, to, tamto, live'y i tak dalej, a ja po prostu jak mam tylko wolną
<laughs>
To działa.
A ty robisz po swojemu.
chwilę, to idę na rower albo gdzieś idę na basen, nie? I no,
Bo to dla ciebie jest autentyczne. Bo w tym jesteś ty, po prostu prawdziwa ty.
dokładnie, myślałam, że o tym mówisz.
Ale to, co pokazujesz i tak jest, no.
Ale absolutnie, jak mam prelekcję, to mogę siedzieć pięć godzin. Naprawdę.
<laughs>
<laughs> Tak.
Okej, dzisiaj było dwie, następnym razem pomyślimy. <laughs>
No w ogóle już...
Nie, dzisiaj nie, mówię po prostu po, już z uczestnikami i
A po...
A po, po, tak, ale dzisiaj to już w ogóle na koniec, jakby w ogóle nawet nie patrzyłyśmy chyba na czas.
tak dalej, nie? Nie, nie było dwie, nie,
Nie, nie
Nie było w ogóle
nie było.
patrzyłyśmy, ale nie było też takiej potrzeby.
czasu. Nie było, <laughs>
Nie było dwie,
Wszyscy.
absolutnie.
bo ja zaczęłam o dziewiętnastej.
Ale wszyscy i tak siedzieli i wsłuchani.
No, to było piękne. To właśnie to było, to był chyba największy, yy, największy komplement dla mnie, że zostali. Bo zazwyczaj na to ostatnie to już nie ma sił, nie ma już, no już wiadomo, że są obowiązki, dzisiaj jest piątek, więc ważny dzień, <laughs> weekend się zaczyna, więc dzisiaj jest sobota?
Mhm. Sobota. Wczoraj był piątek.
No właśnie, no to naprawdę, naprawdę?
<laughs> Ty jesteś w innej rzeczywistości, ale ty byłaś na innym evencie w piątek. Dzisiaj jest sobota, a jutro jest niedziela.
To przegapiłam listę.
<laughs> Ale byłaś na evencie.
No.
Tak, ale
Tak, więc byłaś zajęta.
Widzicie, to jest właśnie to, że mnie...
wiecie, ale, ale wiecie co? Czasem wydaje mi się, że właśnie czasem nam się wydaje, że o, ostatni wykład, zmęczony jestem, idę, a była tutaj osoba, która mi powiedziała najlepszy wykład.
Mhm.
Hmm.
Najbardziej dla mnie wartościowy, w sensie taki, że po prostu akurat do tej osoby trafił.
Mhm.
Że i, i właściwie ja trochę tak podpowiedziałam tej osobie, zostań, bo też tam miała jechać do domu i tak dalej.
Hmm.
Ja mówię, zostań, zostań. Nie namawiałam jakoś specjalnie, po prostu powiedziałam, zostań i mi zaufaj. I rzeczywiście wyszedł z takim poczuciem. Więc i zobaczcie, że czasami możemy przegapić takie ważne rzeczy, sytuacje.
Mhm.
To tak jeszcze nawiązując do tych różnych.
Dokładnie tak. Dokładnie tak. I ja też właśnie, jak rozmawiałyśmy wcześniej, mówiłam Wam, że na niektórych rzeczach y, y, jestem, na niektórych nie, ale na tych, co jestem, są po prostu bardzo, bardzo y, wartościowe dla mnie. Zawsze staram się też y, wyciągnąć z nich jak najwięcej i rzeczywiście jest tak, że, y, że właśnie to jest to, co, że masz po prostu tam być, więc cieszę się i że jestem bardzo szczęśliwa i dzisiaj będzie to na pewno w moim E, dalej robię sesję z wdzięczności. Mówię teraz do Kamili, bo my wiemy,
O. Tak.
Okej.
<laughs>
miałyśmy po prostu robić.
Okej.
Robi się je o poranku, ja je robię wieczorem, więc dla mnie, u mnie dzisiaj będzie wdzięczności, gdzie, gdzie właśnie skupiasz się na tym, co jest dobrego w ciągu dnia. Będzie na pewno ta osoba, dla której to i ogólnie uczestnicy, ale ta osoba, dla której to było ważne. Więc dziękuję Ci za to.
Tak.
No i pokażę zdjęcie, że morze. Zobaczcie, tu jest morze.
Tak, to, to wrzucę, jak tylko dojdę do hotelu, to jest może, może jutro uda mi się zobaczyć e, jeszcze przed wjazdem.
<laughs> Też wartościowe.
E, ale rzeczywiście to jest też niesamowite, że w ogóle, wiecie, bycie na takich eventach, ja to mówiłam na live'ie, ale chodzi o zmianę, zmianę miejsca. No nie, dobra, czasem to dzieje się w twoim mieście, ale poznanie innych ludzi, ale właśnie zwłaszcza jak to jest gdzieś w innym mieście, to ruszenie się, zostawienie tego domu i tych wszystkich rzeczy gdzieś tam na ten jeden dzień.
Mhm.
Naprawdę to nie jest jakiś tam, jak to się zapla-, inaczej, jak to się zaplanuje, to można to zrealizować, bo nie chcę tutaj bagatelizować, że to nic jest takiego.
Tak, tak.
E, natomiast mm, po prostu to jest ta wartość. A jeszcze wy Sopot, no to to w ogóle
To w ogóle, jak w ogóle nie przyjechać do, e, do
jak do Sopotu, nie?
Tak.
W listopadzie.
Sopotu. <laughs> No właśnie.
To kolejny raz się pojawia, że to jest niesamowite miejsce, do którego zapraszamy. I na kolejne edycje również. Tak.
Dokładnie tak.
Zapraszamy do Sopotu na konferencję.
dwa tysiące dwadzieścia pięć.
A, tak.
Tak, bo już w tym roku nie zdążymy <laughs> kolejnej.
Dokładnie.
Także dziękuję.
A, znając nas nigdy nie wiadomo, co może się wydarzyć, ale planujemy na przyszły rok.
Cudownie. Trzymam kciuki, dziewczyny, robicie kawał świetnej i wartościowej roboty. Naprawdę.
Bardzo dziękujemy. Dziękujemy Ci za to, że przybyłaś. Dziękuję Ci za to, że się spotkałyśmy i że wcześniej wy się spotkałyśmy. <laughs> Spotkałyście, dzięki czemu my się spotkałyśmy.
<laughs> Tak.
Taka to Ci historia. Bardzo Ci dziękujemy.
Dokładnie tak. Dziękuję.
Zapraszamy do um, podpatrywania, może nie śledzenia, ale podpatrywania e, dokonań Angeliki i tego, czym się dzieli, bo to naprawdę jest piękne i bardzo inspirujące, jak dzisiaj wiele, wiele osób, które w ogóle o Angelice wcześniej nie słyszały, bo też takie osoby były, wyszły po prostu ogromnie poruszone.
Dzięki piękne.
Ogromnie.
Już skończmy to, bo ja już, moja, moja lista wdzięczności skończy się o trzeciej.
Więc <laughs>
<laughs>
nie, już kończymy. Właśnie zapraszamy na kolejne konferencje rozwojowe Eden też.
Ale zapraszamy i myślę, że to trzeba po prostu być. To bycie jest, niech to wybrzmi, że
Tak.
Tak.
bycie w ogóle z drugim człowiekiem, bycie na takich, w takich miejscach, na takich wydarzeniach jest ogromną wartością.
Tak.
Także zapraszam.
Zapraszamy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.